No jak żyć, panie premierze? Jak żyć? No właśnie, bo nikt nie dał nam instrukcji obsługi do życia. I już na pewno nie do tego, jak nie zwariować w pracy, jak zachować cierpliwość w domu i jeszcze wyglądać, jakby się miało plan na wszystko. Więc skoro premier milczy, to pogadajmy po ludzku o tym, jak żyć i nie zwariować. Cześć, ja nazywam się Krzysiek Wnęk, a to jest podcast Pozytywnej Inteligencji. Proszę Cię o subskrypcję, zachęcam do śledzenia, komentuj, udostępnij z dwóch powodów. Algorytm, żeby zobaczył, to potrzebuje widzieć aktywność. Z drugiej strony nigdy nie wiesz, komu w jaki sposób pomożesz, udostępniając te treści, no bo tu rozmawiamy o tym, co ma pomagać żyć lepiej. Więc ruszajmy. Dzisiejszy odcinek to jest jak oczyścić głowę bez rzucania pracy. Czy masz tak czasem, że kończysz dzień, a twój mózg dalej trzepie nadgodziny? Wracasz do domu, a tam niby ciałem jesteś już w kuchni, ale głowa nadal gdzieś na Teamsach. Nie? Dzieciaki coś może do ciebie mówią, żona o coś pyta, a ty myślisz tylko o tym jednym mailu, no, którego nie powinieneś był wysyłać o dwudziestej drugiej czterdzieści siedem. Albo myślisz o tym, czego nie załatwiłeś z kontrahentem, który może zalegać ci z płatnościami, a może ty masz jakiś kłopot w dostarczeniu mu odpowiedniej jakości. Jeżeli tak masz, to spokojnie, no bo nie jesteś sam. Natomiast to jest istotne, nie trzeba rzucać pracy, przeprowadzać się w góry, ani medytować na macie z lawendy, bo da się czyścić głowę, nawet jeśli kalendarz masz wypełniony po kokardkę, nie? Nawet jeżeli twój kalendarz pęka w szwach. Wiesz, co się dzieje, gdy nie potrafimy wyłączyć myślenia? Mózg wpada w tryb przetrwania. No i w tym trybie masz tylko jakby trzy opcje. Walcz, uciekaj lub zostań zamrożony. Tak działa nasza głowa. Więc walczysz z czasem, uciekasz w telefon albo dajesz się, w cudzysłowie, zamrozić, a czasami nawet mocniej przed Netflixem czy przed jakim innym uśmierza-, uśmierzaczem, nie? Czymś, co cię połapie. No ale wtedy możesz powiedzieć, już nie mam siły.
Natomiast tymczasem to nie jest brak siły. To, co odczuwasz, to, co możesz odczuwać, to jest po prostu przeciążony umysł, który nie ma momentu na reset. Porównując do komputera, to tak jak komputer, który chodzi tygodniami bez restartu, no niby działa, nie? Ale coraz wolniej, coraz bardziej się grzeje, po chwili głośniej, a ostatecznie po prostu przestaje funkcjonować. I to, co się właśnie dzieje z tobą, to jest podobna sytuacja. Twój system operacyjny potrzebuje po prostu restartu, potrzebuje regularnego resetu. W pozytywnej inteligencji nazywamy to różnicą pomiędzy jakby dwoma trybami. Trybem sabotażystów i trybem mędrca. Nie będę wchodził w szczegóły poszczególnych sabotażystów, natomiast generalnie sabotażyści to są te wewnętrzne głosy, które po prostu nie dają ci spokoju. To są takie głosy, które mówią: ok, zrób więcej, nie możesz zawieść, nie odpoczywaj, bo przegapisz. Cały czas podkręcają. A natomiast mędrzec to jest ta część ciebie, to są te obszary mózgu, które potrafią się na chwilę zatrzymać, odetchnąć i po prostu być tu i teraz. Kiedy jestem w pracy i pracuję, to pracuję. Kiedy jestem z moimi bliskimi, to jestem z moimi bliskimi. Rozmawiam z żoną, to rozmawiam z żoną. Kiedy rozmawiam z dzieckiem, to rozmawiam z dzieckiem, a nie trzymam telefon w ręce i już mnie gdzieś tam coś cały czas w podświadomości rozprasza i nie pozwala się skoncentrować. No bo to, co najważniejsze, mędrzec nie ocenia, nie napina się, widzi rzeczy jasno i reaguje mądrze. Po prostu świadomie dobre decyzje. I to właśnie mędrca trzeba w sobie trenować, żeby głowa czyściła się nie tylko raz na wakacjach, ale po prostu codziennie, między mailem a kolacją. I taka myśl kiedyś przyszła mi do głowy. Śmieci wynosimy z domu regularnie. A pytanie, jak często wynosisz śmieci ze swojej głowy? No bo jeżeli rzadko, to się nie dziw, co tam się dzieje. No ale pytanie, okej, dobra, to jak? Zróbmy teraz jedno krótkie ćwiczenie, które pokaże Ci, w jaki sposób możesz wyłączyć szum w swojej głowie.
Może Ci się wydawać infantylne, może Ci się wydawać bez sensu. Zrób co chcesz. Natomiast daj sobie szansę i zapraszam Cię do krótkiego, prostego ćwiczenia. Usiądź sobie, jeżeli możesz, tak? Jeżeli prowadzisz samochód, to tego nie rób, a zrób sobie to ćwiczenie w przerwie. Natomiast jeżeli jesteś w miejscu, w którym możesz sobie na to pozwolić, to usiądź, zamknij oczy, wycisz telefon, poczuj ciężar swojego ciała. Mając wyprostowane plecy, powoli wciągnij nosem powietrze, ale wciągaj powoli, cztery sekundy. Przytrzymaj na cztery sekundy i powoli wypuść powietrze. I po chwili znowu cztery sekundy wdech, cztery sekundy wstrzymanie, cztery sekundy wydech i cztery sekundy bez powietrza. Mając ten spokojny oddech przez nos, poczuj, jak powietrze wchodzi, chłodne, a potem jak ciepłe powietrze wydychasz. Mając cały czas oczy zamknięte, poszukaj dźwięków. Poszukaj najdalej zlokalizowanego dźwięku, który potrafisz namierzyć. Niech on przechodzi. Słuchaj kolejnej rzeczy, która jest bliżej. Nie oceniaj, nie analizuj, po prostu zauważ. A teraz poszukaj najbliżej położonego, zlokalizowanego dźwięku ciebie. Jeżeli to nie jest odgłos twojego oddechu, to wsłuchaj się w swój oddech. Ok, możesz otworzyć oczy. To trwa trzydzieści sekund, może minutę, a twój mózg już zaczyna się resetować. Proste, banalne ćwiczenie. Nie wiem, czy wiesz, to ćwiczenie z oddechem jest to tak zwane oddychanie pudełkowe, nie? Albo kwadratowe, box breathing.
które jest wymyślone i stosowane przez komandosów Navy SEALs w sytuacjach ekstremalnego stresu. Dlaczego? Bo ten oddech pomaga ci, pierwsza rzecz, skupić się właśnie na oddechu, czyli aby wyłączyć lewą półkulę, uruchomić prawą, a przede wszystkim powolny wdech sprawia, że zwiększa ci się poziom dwutlenku węgla w płucach, w organizmie, a to cię po prostu wycisza. Więc to żadna magia, to po prostu jest neurotrening. I to właśnie P Q Rep, czyli jedno powtórzenie, którego celem jest podniesienie Twojego poziomu pozytywnej inteligencji, możesz wykorzystywać gdzie chcesz, kiedy chcesz. Jest to jedno z wielu ćwiczeń, które pomagają Ci w ten sposób wyciszać głowę. Im częściej to robisz, tym szybciej umiesz czyścić głowę w Twoim codziennym chaosie. Propozycję mam dla Ciebie. Nie wiem, kiedy oglądasz ten odcinek. Wypróbuj to jutro, tak? Zanim wejdziesz do domu po pracy, chyba że oglądasz to w trakcie dnia i jeszcze powrót do domu przed tobą, to zrób to. Zanim wejdziesz do domu po pracy, nie scrolluj, nie myśl, nie mów, nie nakręcaj się. Zatrzymaj się na trzydzieści sekund. Może jak dojedziesz samochodem do domu albo podczas spaceru, kiedy będziesz przechodził, nie wiem, z autobusu, z tramwaju, z, z metra, gdziekolwiek będziesz. Ale zanim wejdziesz do domu, zatrzymaj się na trzydzieści sekund i zrób takie jedno ćwiczenie. Bo to ci wystarczy, żebyś przestał wnosić do domu resztki korporacyjnego czy twojego biznesowego stresu, a twoja rodzina to poczuje i ty też. Bo czysta głowa to nie luksus. To higiena emocjonalna, taka sama jak mycie zębów, taka sama jak mycie rąk. Więc warto to praktykować i warto się tego nauczyć. No właśnie, jeśli chcesz się tego nauczyć, jak w ogóle dbać o, o spokój i przestać sabotować swoje życie, przestać się wkręcać twoim sabotażystom, dawać wkręcać twoim sabotażystom, to zapraszam Cię na bezpłatny webinar. Link do webinaru znajdziesz poniżej. Kliknij, zapisz się. Najbliższy termin, który będzie, to Cię poinformujemy. To może być Twój pierwszy prawdziwy reset. Nie? Są myśli rzucania pracy, są, każdy ma sytuację w życiu, że go po prostu dociśnie. Tak? Każdy ma marzenie, wyprowadzę się w Bieszczady, nie? Gdziekolwiek.
Ale prawda jest taka, że możesz to wszystko zrobić, ale z głową, która jest wypoczęta i z głową, która podejmie decyzję w trybie mędrca, a nie w trybie sabotażysty. Dlaczego? No bo decyzje podejmowane w trybie sabotażysty są decyzjami bardzo często nie twoimi. Są to decyzje, które wynikają z przepełnienia po kokardkę. No bo jak żyć, panie premierze, w takich dynamicznych czasach? Pogadamy o tym w kolejnym odcinku. Póki co dziękuję Ci za to, że obejrzałeś. Dziękuję Ci bardzo, że w ogóle tu jesteś. I ponawiam prośbę, komentuj, subskrybuj, puść dalej. Bardzo ciekaw jestem Twojego odbioru. Twój komentarz z przyjemnością przeczytam. Nie musi być tylko i wyłącznie pochlebny. Każde komentarze są dobre, bo uważam, że konstruktywna krytyka jest świetną rzeczą, a ja bardzo chciałbym dostarczać Wam treści, które są przydatne. Więc póki co dbaj o siebie, dbaj o swoje myśli i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!